Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do wysłuchania fragmentów dziejów duszy świętej Tereski od Dzieciątka Jezus. Czuję w sobie powołanie kapłana. Z jaką miłością, o Jezu, podnosiłabym Ciebie w rękach, gdy na mój głos zstępowałbyś z nieba. Z jaką miłością dawałabym Ciebie duszom. Ale niestety, pragnąc być kapłanem, równocześnie podziwiam i zazdroszczę pokory świętemu Franciszkowi z Asyżu i czuję w sobie powołanie, by go naśladować, nie przyjmując wzniosłej godności kapłaństwa. O Jezu, moja miłości, moje życie, jak połączyć te kontrasty, jak zrealizować pragnienia mojej biednej, małej duszy? Ach, pomimo mojej małości chciałabym oświecać duszę jak prorocy, doktorzy. Mam powołanie, by być apostołem. Chciałabym przemierzać ziemię, głosić Twoje imię i zatknąć na ziemi niewiernej Twój chwalebny krzyż. Ale o mój ukochany, jedna misja nie wystarczyłaby mi. Chciałabym równocześnie głosić Ewangelię w pięciu częściach świata i aż na najbardziej oddalonych wyspach. Chciałabym być misjonarzem nie tylko przez kilka lat, ale chciałabym być nim od stworzenia świata i być nim aż do dopełnienia się wieków. Ale nade wszystko chciałabym, o mój ukochany Zbawicielu, chciałabym przelać moją krew dla Ciebie aż do ostatniej kropli. Męczeństwo. Oto marzenie mojej młodości. Marzenie to wzrastało wraz ze mną w krużgankach Karmelu. Ale tu również czuję, że moje marzenie jest szaleństwem, gdyż nie umiałabym ograniczyć się do pragnienia jednego rodzaju męczeństwa. Aby mnie zaspokoić, trzeba by dla mnie ich wszystkich. Jak Ty, mój uwielbiany oblubieńcze, chciałabym być biczowana i ukrzyżowana. Chciałabym umrzeć odarta ze skóry jak święty Bartłomiej. Jak święty Jan chciałabym być zanurzona we wrzącej oliwie. Chciałabym ponieść wszystkie męczarnie zadane męczennikom. Wraz ze świętą Agnieszką i świętą Cecylią chciałabym poddać moją szyję pod miecz. Jak Joanna d'Arc, moja ukochana siostra, chciałabym na stosie szeptać Twoje imię, o Jezu. Gdy myślę o udrękach, które będą udziałem chrześcijan w czasach Antychrysta, czuję, jak drży mi serce i chciałabym, żeby te udręki były dla mnie przeznaczone. Jezu, Jezu, gdybym chciała opisać wszystkie moje pragnienia, musiałabym wypożyczyć Twoją księgę życia. Są tam opowiedziane czyny wszystkich świętych i chciałabym czynów tych dokonać dla Ciebie.
O mój Jezu, cóż odpowiesz na wszystkie moje szaleństwa? Czy jest dusza bardziej mała, bardziej bezsilna niż moja? A jednak przecież z powodu mojej słabości spodobało Ci się, Panie, spełnić moje małe, dziecinne pragnienia. I dzisiaj chcesz spełnić inne pragnienia, większe niż wszechświat. Ponieważ podczas modlitwy moje pragnienia zadawały mi prawdziwe męczeństwo, otworzyłam listy świętego Pawła, żeby poszukać jakiejś odpowiedzi. Moje oczy padły na rozdział dwunasty i trzynasty pierwszego listu do Koryntian. W pierwszym przeczytałam, że wszyscy nie mogą być apostołami, prorokami, doktorami, że Kościół składa się z różnych członków i że oko nie umiałoby być równocześnie ręką. Odpowiedź była jasna, ale nie spełniała moich pragnień, nie przynosiła mi pokoju. Tak jak Magdalena, pochylając się ciągle nad pustym grobem, w końcu znajduje to, czego szukała. Tak samo ja, pochylając się aż do głębin mojej nicości, wzniosłam się tak wysoko, że mogłam osiągnąć mój cel. Nie zniechęcając się, kontynuowałam moją lekturę i to zdanie przyniosło mi ulgę. Poszukujcie żarliwie darów najdoskonalszych, ale jeszcze wam pokażę drogę bardziej doskonałą. I apostoł tłumaczy, jak wszystkie dary najbardziej doskonałe są niczym bez miłości. Że miłość jest drogą doskonałą, która prowadzi pewnie do Boga. Wreszcie znalazłam spokój. Rozważając mistyczne ciało Kościoła, nie rozpoznawałam siebie w żadnym z członków opisanych przez świętego Pawła, lecz raczej chciałam rozpoznać siebie we wszystkich. Miłość dała mi klucz do mojego powołania. Zrozumiałam, że jeżeli Kościół ma ciało złożone z różnych członków, to nie brakuje mu najbardziej niezbędnego, najbardziej szlachetnego ze wszystkich. Zrozumiałam, że Kościół ma serce i że serce to płonie miłością. Zrozumiałam, że jedynie miłość sprawia, że działają członki Kościoła, że gdyby miłość wygasła, apostołowie nie głosiliby Ewangelii, męczennicy odmówiliby przelewania swojej krwi. Zrozumiałam, że miłość zawiera wszystkie powołania, że miłość jest wszystkim, obejmuje wszystkie czasy i wszystkie miejsca. Jednym słowem jest wieczna.
Wtedy z nadmiaru mojej szalonej radości zawołałam: O Jezu, moja miłości, moje powołanie. Wreszcie je znalazłam. Moim powołaniem jest miłość. Tak, znalazłam moje miejsce w Kościele i miejsce to, o mój Boże, to Ty mi je dałeś. W sercu Kościoła, mojej Matki, będę miłością. W ten sposób będę wszystkim. W ten sposób moje marzenie zostanie spełnione. Dlaczego mówić o szalonej radości? Nie, to wyrażenie nie jest słuszne. To raczej cichy i czysty pokój żeglarza spostrzegającego latarnię, która ma go doprowadzić do portu. O świecąca latarnio miłości, wiem, jak dotrzeć aż do Ciebie. Odnalazłam tajemnicę, jak przywłaszczyć sobie Twój płomień. Jestem tylko dzieckiem, bezsilnym i słabym, jednakże to właśnie moja słabość daje mi śmiałość, by ofiarować się jako ofiara Twojej miłości, o Jezu. Dawniej jedynie hostie czyste i bez skazy były przyjmowane przez Boga silnego i potężnego. Aby zadośćuczynić sprawiedliwości Bożej, trzeba było ofiar doskonałych, ale po prawie lęku nastąpiło prawo miłości. A miłość mnie wybrała na ofiarę całopalną, mnie stworzenie słabe i niedoskonałe. Czyż wybór ten nie jest godny miłości? Tak, aby miłość była w pełni zaspokojona, trzeba by uniżała się aż do nicości i żeby tę nicość przekształciła w ogień. O Jezu, wiem, za miłość płaci się tylko miłością. Dlatego też szukałam, znalazłam sposób, żeby ulżyć mojemu sercu, oddając Ci miłość za miłość. Używacie bogactw, które czynią niesprawiedliwymi do pozyskiwania sobie przyjaciół, którzy przyjmują was w wiecznych namiotach. Oto, Panie, rada, którą dajesz swoim uczniom, powiedziawszy im przedtem: dzieci ciemności są bardziej zręczne w swoich sprawach niż dzieci światłości. Jako dziecko światłości zrozumiałam, że moje pragnienia bycia wszystkim, objęcia wszystkich powołań były bogactwami, które mogą naprawdę uczynić mnie niesprawiedliwą, więc posłużyłam się nimi, żeby pozyskać sobie przyjaciół.
Przypominając sobie prośbę Elizeusza do jego ojca Eliasza, gdy ośmielił się poprosić go o jego podwójnego ducha, stanęłam wobec aniołów i świętych i powiedziałam do nich: jestem najmniejszym ze stworzeń, znam moją nędzę i moją słabość, ale wiem, jak również, jak bardzo serca szlachetne i wielkoduszne lubią czynić dobro, więc błagam was, o błogosławieni mieszkańcy nieba, błagam was, byście zaadoptowali mnie jako dziecko. Wam samym przypadnie chwała, którą nabędę z waszych przyczyn. Ale raczcie wysłuchać moją modlitwę. Jest ona zuchwała, wiem o tym. Jednakże onieśmielam się prosić, byście otrzymali dla mnie waszą podwójną miłość. Jezu, nie mogę pogłębić mojej prośby. Obawiałabym się, że będę przytłoczona ciężarem moich zuchwałych pragnień. Moim usprawiedliwieniem jest to, że jestem dzieckiem. Dzieci nie zastanawiają się nad zasięgiem ich słów. Tymczasem ich rodzice, kiedy zasiadają na tronie, kiedy posiadają niezmierne skarby, nie wahają się, żeby zaspokoić pragnienia małych istot, które kochają tak, jak siebie samych, żeby sprawić im przyjemność, popełniają szaleństwa, posuwają się aż do słabości. No cóż, ja jestem dzieckiem Kościoła, a Kościół jest królową, gdyż jest Twoją oblubienicą, o boski Królu Królów. To nie bogactw i chwały, nawet chwały nieba domaga się serca małego dziecka. Chwała rozumie ono, że prawie należy ona do jego braci, aniołów i świętych. Jego własną chwałą będzie odblask tej chwały, która wytryśnie z czoła jego matki. To, co ona pro, ono prosi, to miłość. Umie ono tylko jedno, kochać Ciebie, o Jezu. Olśniewające dzieła są mu zabronione. Nie może głosić Ewangelii, przelewać krwi. Ale cóż to ma za znaczenie? Jego bracia pracują zamiast niego, a ono, małe dziecko, jest tuż przy tronie króla i królowej. Kocha za swoich braci, którzy walczą, ale jak okaże ono swoją miłość, gdyż miłość udowadnia się czynami. No cóż, małe dziecko będzie rzucało kwiaty, otoczy swoimi wonnościami tron królewski, swoim srebrzystym głosem będzie śpiewać pieśń miłości. Amen.